Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii Od zera na No Man's Land. Dzisiaj przygotuję dla was 4 czadowe rzeczy. Zaczniemy sobie od tego, że zbuduję zupełnie nową hodowlę na mojej mapie. Czy ona będzie dobra, czy będzie do kitu? No w gruncie rzeczy odpowiedź macie już na miniaturce, ale dzisiaj wytłumaczę wam, dlaczego tak sądzę. Oprócz tego pokażę wam, w jaki sposób możecie wykorzystać potencjał genialnego moda, czyli Courseplay, do nawożenia waszego sadu. Postawimy sobie komisariat policji. To jest budynek, którego ewidentnie brakuje mi jeszcze na tej mapie, więc piszcie w komentarzach hashtag policja, a ja wam oczywiście przypnę w tym komentarzu serduszko. Zrobimy sobie też kawałeczek nowej autostrady, więc będzie ciekawie. Jeśli jesteś tutaj zainteresowany, to koniecznie obejrzyj ten film do końca, bez przewijania. To jest najlepszy sposób na to, aby pomóc w rozwoju mojego kanału. Zobaczcie sobie na razie na budowę zupełnie nowej hodowli. Pomyślałem sobie, że ogarnę takiego moda właśnie z ModHuba, no i przetestuję go sobie u siebie na gospodarstwie. Nie robiłem żadnego innego odcinka, w którym przedstawiałem dokładnie tę hodowlę ryb. Owszem, było już odcinek, w którym robiłem rybki, ale użyłem do tego innego moda i powiem wam szczerze, że byłem wtedy z niego naprawdę zadowolony. Tutaj musimy dostarczyć kukurydzę, soję, pszenicę oraz paszę mineralną i wtedy powstaną ryby. Te ryby będzie można sprzedać, ale w takim specjalnym miejscu, o czym jeszcze dzisiaj będę opowiadał. Dlatego, że teraz jeszcze zmieniłem się chyba normalnie w Jezusa i chodziłem sobie po wodzie. Brzmi to absurdalnie, ale serio. Ten modzik jest troszeczkę niedopracowany w tej kwestii, bo po prostu wszedłem sobie na niego, pochodziłem po wodzie, no i zdałem sobie sprawę, że no nie jest to najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek w farmingu widziałem. Raczej spodziewałem się, że ja po prostu będę w stanie popływać sobie z tymi rybami, że po prostu popływam sobie razem z nimi, albo chociaż będę w stanie zamoczyć nogi tak do kolan, a ryby będą pływać wokół mnie. Okazało się, że nie, że tak to nie działa. Ja po prostu chodzę sobie po wodzie, a te ryby, no to gdzieś tam sobie pływają. No, jak one wyglądają, to jeszcze wam pokażę. Natomiast teraz trzeba je nakarmić. Musimy nakarmić je kilkoma rodzajami pokarmu. Zacznę sobie od soi. Naładowałem tutaj, jak widzicie, bardzo dużą przyczepkę. Nie wiedziałem, jak ten modzik się zachowuje, nie wiedziałem, ile tak naprawdę tego żarcia trzeba wsypać, więc pojechałem po przyczepkę marki Claas i zamierzałem wysypać 22,5 tysiąca litrów soi. Czy mi się to udało? No oczywiście, że nie, ponieważ jak się okazuje, ten magazyn na jedzenie dla moich rybek jest po prostu malutki. 4000 litrów. Tylko tyle jestem w stanie tutaj zmieścić. Przy okazji mogliście zauważyć górkę pełną kombajnów do buraków cukrowych. Zrobiłem ją sobie w trakcie wielkich wykopków, no i powiem wam szczerze, wzbudziła naprawdę pozytywne odczucia. Owszem, były pojedyncze komentarze, którym się nie podobał ten styl budowania, ale ja pomyślałem, że przecież tego typu kombajny, wielkie, gigantyczne maszyny, no muszą mieć jakieś reprezentacyjne miejsce, w którym będą mogły odpoczywać po żniwach.
No dobra, ogarnąłem sobie, jak widzicie, jeden transport, zostały mi jeszcze trzy. Także teraz weźmiemy sobie troszeczkę kukurydzy, ale nauczony poprzednim doświadczeniem nie naładowałem przyczepki do pełna. Wziąłem sobie tylko 9286 litrów i tak wiedziałem, że będę musiał wrócić, rozładować to jeszcze raz, no bo przecież 4000 litrów będę w stanie tu zmieścić. Liczyłem na to, że może jednak pojemność na kukurydzę będzie nieco większa, ale znowu się zawiodłem. No cóż, to akurat nie jest jeszcze jakiś wielki minus tego moda, no bo po prostu może tak wszystko jest wyliczone, tak ma być, jest ok, to nie jest problem. Jedyny problem z tym modem jak na razie, jaki udało mi się znaleźć, jest taki, że no chodzę po wodzie i wygląda to, delikatnie mówiąc, po prostu średnio. No dobrze, teraz w takim razie trzeba pojechać jeszcze po pszenicę i po paszę mineralną. Jak się okazało, ja na swoim gospodarstwie w ogóle nigdzie nie mam pszenicy. Wychodzi na to, że pszenicy to ja jeszcze tutaj chyba nie robiłem, bo w żadnym moim silosie nie możemy jej znaleźć. To jest oczywiście dość ciekawy temat i myślę, że za jakiś czas w tej serii zrobimy sobie dużą akcję związaną z pszenicą, ale być może wtedy nie będę robił już belowania, bo nie ma takiej potrzeby, ja tych beli mam ogromną ilość. Oczywiście możecie napisać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Teraz będzie kawałek odcinka, w którym, powiem wam szczerze, wydarzą się rzeczy, podejrzewam, takie, których się nie spodziewaliście. Wjechałem sobie troszeczkę na jolo tutaj tą przyczepką i nie zdałem sobie sprawy z tego, że ta pasza mineralna po prostu będzie stanowić taką dość dużą przeszkodę. Jak widzicie, zawiesiłem sobie traktor, więc zaraz będę musiał za pomocą super siły go odblokować. Pomyślałem sobie, że ja naładuję do tej przyczepki dużo fajnych rzeczy, czyli naładuję paszę mineralną, a po prostu do tego wrzucę sobie jeszcze takie oto big bagi. Okazało się, że wcale nie działa to do końca tak, jakbym sobie wymarzył. Dlaczego? Dlatego, że jak zaczyna się coś wsypywać, no to automatycznie poprzednia zawartość znika. Myślałem, że tak to nie działa w farmingu, ale jak widzicie, jednak tak się dzieje, więc nie za bardzo możemy wozić w takiej oto przyczepce dwa towary różnego typu, bo po prostu będzie on jeden znikał nawzajem z drugim. Trochę słabo, ale no cóż, nic nie poradzę. Jak widzicie, tego typu przyczepka absolutnie nie jest przystosowana do tego, żeby przewozić tego typu palety, big bagi albo jak to tam chcecie sobie nazwać, bo po prostu to jest za duże i za ciężkie. No ale kto by się tam tym przejmował, skoro Iveco Daily może być przeładowany o 10 ton, no to ja też mogę przewieźć sobie tego typu rzeczy. Przywieziemy, wysypiemy, zobaczymy. Oczywiście nie muszę tego ładować na 100%, nie ma takiej potrzeby. Teraz sobie tutaj jeszcze podejdę, załadujemy, jak widzicie, tego pięknego Big Baga. No i już dwa zostały opróżnione, także teraz jeszcze trzeba będzie wrzucić troszkę paszy mineralnej. No paszy mineralnej, a niekoniecznie całej przyczepki, więc wiecie, to był taki sposób trochę na partyzanta. To teraz sobie porzucamy, żeby nie było. Jeszcze wrzucimy sobie troszeczkę tego towaru, zobaczymy zaraz, ile tego wszystkiego będzie. No powiem wam tak, zniknęła mi tu pasza mineralna, właśnie znika ostatnia paleta z moją pszenicą. No wygląda to, myślę, całkiem fajnie, jeszcze 101 litrów, jak widzicie, mam tutaj w przyczepce tej paszy mineralnej.
No dobrze, mamy to w takim razie, więc musiałem sobie jeszcze sprawdzić, jak wygląda kwestia punktu skupu. No bo normalnie w grze, jak wchodzi taka nowa rzecz, no to zdarza się, że możemy sobie sprzedawać tego typu na przykład ryby w jakimś istniejącym już punkcie skupu. Wtedy bardzo lubię takiego moda, bo nie trzeba stawiać dodatkowego budynku tylko i wyłącznie po to, żeby można było sprzedawać taki specjalny nowy towar. Niestety tutaj czegoś takiego nie ma. Jeżeli chcę sprzedawać ryby, to muszę postawić do tego dedykowany osobny sklep rybny. Będę bardzo ciekawy, ile tak naprawdę ja będę w stanie zarobić, no bo zobaczcie, 9, 7 litrów kukurydzy, trochę soi, pszenicy i drogiej paszy mineralnej, a za ryby dostaję 3618 euro. No to jak ja policzę sobie, za ile byłbym w stanie sprzedać, no praktycznie rzecz mówiąc, samą soję, to się okaże, że ja na samej soi zarobię bardzo podobne pieniądze, a do tego jeszcze kukurydza i pszenica, więc powiem wam szczerze, jak ja zobaczyłem, jak mało pieniędzy dostaje się za te rybki, no to pomyślałem, że nie, no ten modzik faktycznie jest trochę do kitu, przynajmniej takie jest moje wrażenie tutaj. Nie testowałem go wcześniej, więc owszem, może jeszcze nie znam go w 100%, ale 3618 za 1000 litrów, czy ten taki kontener ryb, no moim zdaniem to jest trochę śmiech na sali. No, myślałem, że będzie to warte, nie wiem, 12, 13 tysięcy, żeby po prostu się to opłacało, a nie, że ja będę dokładał do interesu, bo po prostu dużo bardziej będzie mi się opłacać sprzedać osobno na przykład kukurydzę, pszenicę i soję i dodatkowo, popatrzcie, ja tu jeszcze muszę kupić paszę mineralną, która też nie jest tania. No cóż, ale nie ma co narzekać. Dobra, postawiłem tamtego moda, chciałem zrobić eksperyment. Tutaj w tej serii tak sobie myślę, że od czasu do czasu jakieś eksperymenty można robić, więc pytam was tutaj, piszcie w komentarzach, czy chcecie, abym od czasu do czasu robił jakieś testy modów, takie, które się nigdy jeszcze wcześniej na moim kanale nie ukazały. Po prostu, czy chcecie, żebym od czasu do czasu w tej serii przetestował jakiś modzik w takim, można powiedzieć, w takiej realnej rozgrywce i powiedział wam, czy on jest fajny, czy on jest średni, a może on jest po prostu całkowicie do dupy, więc no, dajcie znać w komentarzach, co na ten temat myślicie, a ja przechodzę płynnie do drugiego dzisiejszego głównego zadania, bo powiedziałem wam, że musimy zrobić nawożenie w tym sadzie. Kto oglądał poprzedni odcinek, to wie, że ja próbowałem tutaj przechytrzyć system i nawieść to pole za pomocą tego mojego pojazdu do nawożenia pól. No ale nie udało mi się coś takiego zrobić, nie udało mi się wykorzystać pojazdu Hardi Rubicon, więc muszę wykorzystać ten specjalny opryskiwacz sadowniczy. Ja sobie go kupiłem wcześniej, traktorek od marki Kubota, jak widzicie, też już na moim gospodarstwie jest od pewnego czasu. Bardzo fajny traktorek, mimo tego, że ja nie przepadam za DLC Kubota, bo uważam, że większość tych maszyn jest po prostu źle zbalansowana, za droga, za słaba i w ogóle, ale to temat na osobny odcinek. Tak uważam, że akurat traktorek sadowniczy jest naprawdę bardzo fajny.
No i teraz powstaje pytanie, w jaki sposób ogarnąć ten Courseplay, no bo tutaj tak naprawdę mamy tylko trzy możliwości ustawienia. Ustawiamy sobie oczywiście ilość rzędów do pominięcia, ustawiamy sobie ilość maszyn pracujących na tym samym kursie, no to myślę, że to jest banalne, każdy z was to powinien wiedzieć, no bo czy tam powinien rozumieć, o co tu chodzi, no ilość maszyn, no to jest po prostu ilość maszyn, która będzie pracować na tym samym kursie, dokładnie to samo, co pokazywałem wam już wcześniej w przypadku pól, na przykład, gdzie robiliśmy sobie akcję na przykład ze żniwami. Jeżeli chcemy na przykład pominąć jakiś fragment, no to oczywiście też możemy sobie ustalić, ile winorośli będziemy pomijać za każdym razem. No teraz właśnie pominąłem sobie jedną winorośl, czyli wjechałem w pierwszy, a następnie w trzeci rząd. No fajnie to wygląda, niestety okazuje się, że ten opryskiwacz nie ma wystarczającej mocy, żeby ogarnąć dwa rzędy naraz. Czekam tutaj na dodatek Oxbow Pack, bo ten odcinek był jeszcze nagrywany przed premierą Oxbow Pack, więc tutaj będę mógł sobie zrobić potem kiedyś taki eksperyment. No i teraz najważniejsza rzecz, bo może o tym wam powinienem jeszcze powiedzieć. W jaki sposób ustawić tego pracownika, żeby on nie wrąbał się, jak widzicie tutaj, w tę winorośl. Tu kierował pracownik akurat. Przede wszystkim ja sobie teraz ustawiam, żeby jednak pracownik jeździł co każdą winorośl. Dodatkowo muszę wziąć pod uwagę, czy ja chcę, żeby ten pracownik jechał z lewej strony winorośli, z prawej, a może na środku. No na środku winorośli, no to jest prosta rzecz, no bo wtedy po prostu robimy żniwa. Natomiast jak jedziemy po lewej stronie od winorośli, no to ustawiamy po lewej, a jak po prawej, to po prawej, no i tyle. I potem puszczacie sobie kurs i wasz pracownik będzie robił wszystko. My jeszcze wrócimy do tego pracownika, natomiast ja teraz przeskoczyłem sobie, jak widzicie tutaj, w okolice mojej remizy, bo to właśnie tutaj będę miał zamiar postawić dla was komisariat policji. I wydaje mi się, że to też jest modzik, którego jeszcze wam nie prezentowałem nigdzie w żadnym odcinku. Tak przynajmniej mi się wydaje. Zobaczcie, ja tutaj mam ozdób naprawdę tak dużą ilość, że powoli przewijam praktycznie na koniec i trwa to dosłownie 2 minuty. Dlaczego tak? Dlatego, że chcę tutaj zrobić naprawdę bardzo fajny sektor. Chcę tutaj wykorzystać mnóstwo z tych ozdób i tak naprawdę co chwilę dodaję sobie tutaj jeszcze jakiegoś moda, bo widzę, że o, fajny, fajne samochody, fajne ozdoby, fajne elementy. No i tak to wygląda, że tego jest bardzo, bardzo dużo. Zastanawiałem się właśnie, gdzie postawić sobie ten mój bardzo fajny komisariat. I to nie jest taki, wiecie, komisariat, że to będzie jakaś tam budka strażnika normalnie, tylko tutaj będzie komisariat policji, tak jakbym się normalnie czuł w Teksasie. I jeszcze dodatkowo będziemy mieli cele na niegrzecznych graczy w farmingu, których będziemy mogli zamknąć. Także powiem wam szczerze, wygląda to naprawdę imponująco. Postawiłem sobie teraz ten budynek. Jak jesteście ciekawi dokładnie, co to jest za modzik, no to oczywiście, gdy budowałem, no to na dole była wyświetlona nazwa tego moda, więc mogliście sobie zobaczyć, jak on się nazywał. Ja przyznam szczerze, w tym momencie nie pamiętam nazwy, znalazłem sobie ten modzik gdzieś tam z internetu, bardzo fajny budyneczek, już mi się podoba. No i teraz muszę zrobić jeszcze oczywiście odpowiedni podjazd, bo tutaj będzie też garaż na moją policję. Moja policja wcześniej stała, tak można powiedzieć, bardzo blisko Ochotniczej Straży Pożarnej, no ale policja i Straż Pożarna no raczej to nie są dwie służby, które parkują na tym samym parkingu. Ja natomiast chcę tutaj mieć dedykowany, osobny, jak widzicie, komisariat, ponieważ powoli rozwijam sobie tą mapę, no i tak jak mówię, będzie trzeba tutaj mieć podjazd taki, żeby można było też zamykać niegrzecznych rolników. Jak ktoś będzie łamał prawo, no to będę mógł go odpowiednio wtrącić do jakiejś celi. Pytacie mnie też często w komentarzach, co to jest w ogóle za policja. Znalazłem ją po prostu gdzieś w necie, link do niej podałem wam w czwartym odcinku polskiej serii z Dziadkiem Tatkiem. W każdym razie, zobaczcie, wysiadłem teraz z tej policji i trochę się zdziwiłem, bo od razu wskoczyłem do celi. No myślę, że nie tak to powinno wyglądać, że policjant wyskakuje z samochodu i od razu jest zamknięty gdzieś tam, jak normalnie jakiś przestępca. Zacząłem się zastanawiać, co jest tego powodem, czy problemem jest tutaj policja, czy też problemem jest ten komisariat. Zdecydowałem, że trzeba wysiąść w takim razie i zrobić inny eksperyment. Okazuje się, że niestety ten modzik na policję no pięknie wygląda z zewnątrz, bo trzeba przyznać, że naprawdę jest fajny, ale w środku wam go jeszcze chyba nie pokazywałem, bo po prostu nie ma co pokazać, a dodatkowo ten trigger, który powoduje, że wysiadam z samochodu, no niestety jest tak daleko ustawiony, że to też jest drobny minus tego pojazdu. Zobaczcie sobie ten komisariat. Tutaj mam cele, które mogę zamykać i otwierać. Otworzyłem sobie blok A i do niego mogłem wejść i zamknąć tam jakiegoś niegrzecznego przestępcę. No i też przeszedłem się po innych elementach tego mojego komisariatu. Mamy też pokój właśnie UV i wiele innych ciekawych rzeczy, które mogliście wcześniej zauważyć. A teraz popatrzcie na pracownika, który zasuwa po polu, po oliwkach, jeśli dobrze kojarzę. Wydaje mi się, że tutaj właśnie oliwki teraz mi ogarnia, co swoją drogą też jest dla mnie taką małą nieścisłością w farmingu. Myślę, że warto o tym też powiedzieć, dlatego że ja kupiłem ten opryskiwacz, ale on był w technologii uprawy winogron. Ja się tak grzecznie zapytam, dlaczego to jest technologia uprawy winogron, skoro mogę to też dokładnie ten opryskiwacz wykorzystać do uprawy oliwek. Jak dla mnie, to ten opryskiwacz powinien być w kategorii opryskiwacze, tak samo jak na przykład mamy ciągniki. No mamy ciągniki sadownicze, ale one są w technologii w małych ciągnikach, w kategorii małe ciągniki w sklepie, a nie mamy osobnej kategorii na przykład ciągniki sadownicze. Także uważam, że akurat ten opryskiwacz po prostu jest w złej kategorii w sklepie. No ale to osobna historia. Tutaj zobaczcie, będziemy sobie teraz robić kawałeczek właśnie z autostradą. Jak widzicie, mamy autostradę, która się będzie kończyć, bo oczywiście autostrada nie będzie do samego końca mapy, nie ma takiej potrzeby. Tutaj w ogóle zamierzam zrobić sobie taką drogę, której jeszcze nigdy wcześniej nie robiłem. Ona będzie specjalnie oddzielona do najbliższego skrzyżowania, które powstanie dopiero za jakiś czas. Natomiast tutaj będzie się generalnie ta autostrada kończyć.
To, że ja skończę tutaj autostradę, nie oznacza, że ona jeszcze będzie skończona, ponieważ będę musiał dorobić jeszcze jeden węzeł, bo na razie mam węzeł zrobiony tylko i wyłącznie w takiej, można powiedzieć, no w połowie. No jeszcze tak naprawdę nie ma zrobionych dwóch wjazdów. No a tutaj, jak widzicie, mam jeszcze sporo linii do namalowania i będę musiał pozbyć się jeszcze troszeczkę drzew. Jest ich całkiem sporo jeszcze na tej mapie, właściwie nie tyle na mapie, co na trasie mojej autostrady. Będę musiał tutaj przyjść i po prostu się ich pozbyć, będę musiał je wyrżnąć, no nie ma innego wyjścia, bo przecież nie będziemy jeździć po drzewach. No a jeszcze, jak widzicie, troszeczkę tych przerywanych linii trzeba tutaj dorobić. Nie będę tego robił teraz do końca, bo by mi to zajęło bardzo dużo czasu. To jest naprawdę bardzo długi kawałeczek prostej autostrady. Oprócz tego jeszcze zamierzam zbudować sobie dzisiaj dodatkowy płot wokół tej mojej nowej takiej fabryki, wokół nowej hodowli. Ogólnie rzecz biorąc, hodowla ryb wygląda dość przyzwoicie. Pływają sobie ryby i nie można się do tego przyczepić za mocno. Dlaczego? Dlatego, że no, wizualnie wygląda to dobrze. Oprócz tego, że te ryby, jak się popatrzy na nie od góry, wyglądają, jakby były wycięte z kartonu, to tam wcześniej mogliście zauważyć. No i ale to jeszcze nie jest jakiś wielki problem. Natomiast powiem wam szczerze, jedyny duży minus tego moda jest taki, że po prostu produkcja tych ryb jest mega nieopłacalna. I to jest w sumie słabe. Zobaczcie, tam rybki były, no troszkę za krótkie ujęcie. Także ogólnie rzecz biorąc uważam, że ta hodowla ryb, którą pokazałem wam już wcześniej, kiedyś w poprzednich odcinkach, jest po prostu zdecydowanie, zdecydowanie lepsza. Teraz jedzie sobie pracownik, jak widzicie, przejeżdża co każdy rządek. Radzi sobie z tym świetnie, ogarnia, jak widzicie, bez problemu pracę w sadzie, więc odpowiadając na pytanie, czy można zatrudnić pracownika do sadu? Tak, można, oczywiście wykorzystując moda Courseplay, który jest dostępny tylko na PC-cia. No niestety na konsolę tego typu rzeczy nie ma. Tutaj zobaczcie, jak wiele beli udało mi się już wyprodukować. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ zamierzam tutaj nakarmić moje krowy raz a dobrze, dokładnie tak samo jak to zrobiłem z moimi owcami. Po prostu załaduję mnóstwo beli, następnie te bele załaduję do mojej obory, no i będą miały krowy jedzenia na najbliższy, duży, duży okres. Popatrzcie jeszcze tutaj na jedną ważną rzecz. Ja muszę zrobić jeszcze ten zakręt. Ten zakręt to też będzie problematyczna kwestia. W ogóle miałem tutaj taki pomysł, żeby można było zrobić kiedyś węzeł gdzieś na tym zakręcie. Nie wiem, czy się na to zdecyduję. Możecie pisać oczywiście w komentarzach, czy byście chcieli. Natomiast ja teraz pójdę i wybuduję barierkę, którą mogę wybudować od lewej strony do prawej. Dwie barierki mogę wybudować już właśnie, ponieważ one zawsze będą mogły być przedłużone, przebudowane. Natomiast ja dzisiaj zdecyduję się na wybudowanie jednej z tych barierek. Zakończymy ją sobie gdzieś tutaj, żeby właśnie ta autostrada miała już kolejny element. Muszę się jeszcze pozbyć tych drzew, zaraz sobie to zrobię. Natomiast wcześniej muszę też wyrównać sobie te linie, żeby one kończyły się w miarę w jednym miejscu, a nie tak, że jedna się kończy wcześniej, druga się kończy później, żeby też to po prostu wyglądało w miarę ładnie. Tutaj mamy też, jak widzicie, pas awaryjny. Nie mogę sobie pozwolić niestety na to, żeby te linie były wszędzie No trudno, no niestety, ale na zakręcie te linie wyglądałyby po prostu źle, dlatego zdecydowałem się, że po prostu na zakręcie tych linii nie będzie. Mam nadzieję, że ta autostrada się Wam podoba, bo ja też przygotowuję się do tego, żeby Wam tego save'a znowu wydać. Też pytacie mnie w komentarzach, kiedy to nastąpi. Nie wiem jeszcze dokładnie po którym odcinku, ale postaram się, żeby było to w miarę niebawem. Lecimy sobie, jak widzicie, teraz szybko z tematem. 3 odcinki z tej serii tygodniowo, to jest naprawdę dobry wynik. No i popatrzcie, z każdym kolejnym odcinkiem powstaje coś nowego, budujemy kolejne nowe fragmenty. Ja wiem, co jeszcze chcę tutaj zrealizować, zanim ten save zostanie wydany, więc jeżeli nie chcecie tego przegapić, to po prostu zostawcie suba z dzwoneczkiem i oglądajcie kolejne odcinki. A na dzisiaj to już będzie wszystko, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i do zobaczenia znowu, cześć!